Witam Państwa. Jakiś czas temu rozsławiała Włocławek, potem zniknęła, by pojawić się znów i znów zaskoczyć. Adrianna Gerczew, witam Cię serdecznie.
Witam również.
Była wice-miss Europy, Miss International, Miss Nastolatek. Ile jeszcze tych tytułów? Miss Lata, o ile pamiętam. Ile miałaś tych tytułów, powiedz?
Rzeczywiście był taki okres w moim życiu, gdzie intensywnie uczestniczyłam w konkursach piękności. Była to poniekąd taka zabawa, poniekąd zdobywanie doświadczeń, które potem gdzieś tam zaprocentowało właśnie na ogólnopolskich konkursach i międzynarodowych. Nie wiem dokładnie, ile było tych konkursów, ale rzeczywiście, jeśli chodzi o ogólnopolskie, to były dwa. Tak jak wspomniałaś tutaj, Miss Lata z Radiem i jeszcze wcześniej Miss Nastolatek w 95 roku. No i dzięki tym tytułom mogłam potem wyjechać na konkursy międzynarodowe właśnie do Tokio na Miss International i do Bejrutu na Miss Europy.
Co te konkursy dały Ci w sensie takiego Twojego rozwoju, w sensie życiowych możliwości?
Myślę, że ogólnie, jeśli mogę tutaj poradzić coś dziewczynom, które myślą o wzięciu udziału w konkursach piękności, nie należy się chyba śpieszyć z tą decyzją, bo no, dostrzegana też jest osobowość kandydatek i jakby, no nie wiem, intelekt, jednak te serie pytań, które są zadawane, no, dążą do tej zmiany co najmniej. Natomiast nie ma sensu robić tego zbyt wcześnie. Uroda powinna się dobrze rozwinąć. Jeśli chodzi o to, co mi dały te konkursy, to na pewno wspomnienia bardzo dobre z wycieczek, bo to były wycieczki również zagraniczne. Poznawałam dzięki temu kulturę innych krajów. No i oczywiście to mi otworzyło drzwi do promowania, tak, siebie, do publikacji, do reklam telewizyjnych. Zdarzyła się reklama miesięcznika Viva, także no, dość dużo takich okoliczności, w których mogłam nawet potraktować to jako swoją pracę, tak? Czyli przynosiło to również dochody.
Poza tym poznawałam bardzo dużo ciekawych ludzi, z niektórymi wartościowymi osobami utrzymuję do dzisiaj kontakty, także na pewno warto.
Na pewno warto, ponieważ patrząc dziś na Ciebie, a mówiłaś, że w 95 roku ten pierwszy tytuł zdobyłaś, trudno oprzeć się wrażeniu, że tych lat jakby nie było. Ty wyglądasz cały czas równie młodo, równie świeżo. Nie wątpię, że jest to efekt fantastycznych genów, o których za chwilę. Natomiast myślę, że przy okazji nauczyłaś się również odpowiednio dbać o urodę i jakby uzewnętrzniać to, co dała Ci natura, a ewentualne braki, chociaż trudno mi w Twoim przypadku w to uwierzyć, chować i tuszować. Czy tego typu wiedza też rzeczywiście Ci towarzyszyła w tym czasie?
Przede wszystkim dziękuję za wszystkie miłe słowa tutaj, które wypowiedziałaś w moim kierunku. Rzeczywiście nabywa się też tej wiedzy związanej z pielęgnacją, no bo siłą rzeczy, jeżeli chcemy się dobrze zaprezentować na konkursach, bądź podczas wywiadów, bądź na sesjach zdjęciowych, no niewątpliwie trzeba też zorientować się, jakie kosmetyki służą naszej urodzie, jaki makijaż jest odpowiedni dla też właśnie tutaj typu urody, także myślę, że to się wiąże jedno z drugim i każdy potem też oczekuje od osoby, która jest utytułowana, no mimo wszystko czegoś więcej i trzeba sobie z tego zdawać sprawę i jakby no przynajmniej dokładać wszelkich starań, żeby ten wygląd był jak najlepszy, ale jednocześnie też dbać o ten rozwój, o wykształcenia, o rozwój taki właśnie intelektualny, bo jakby to też się wiąże, tak, z tym, żeby być dobrze odbieranym przez osoby oglądające nas.
Ty niczego nie zaniedbałaś, kiedy zniknęłaś z Włocławka, pojawiłaś się w Bydgoszczy i tam kończyłaś studia.
Tak, ukończyłam studia, jestem magistrem pedagogiki. Aktualnie nie pracuję w zawodzie, ale być może kiedyś nie wykluczam takiej możliwości, gdyż bardzo lubię spędzać czas z dziećmi i tym bardziej teraz, kiedy sama jestem mamą, posiadam jeszcze dodatkowe doświadczenie w tym względzie, także nie wykluczam również takiej możliwości.
A co działo się z Tobą w ostatnich latach? Wiem, że mieszkałaś we Francji.
Tak, mieszkałam przez 7 ostatnich lat we Francji. Koncentrowałam się głównie na początku, kiedy wyjechałam, no, koncentrowałam się na rodzinie, tak? Czyli po prostu zostałam mamą. Przez krótki czas właściwie nie pracowałam, zajmując się wychowaniem dziecka. Potem stwierdziłam, że jednak brakuje mi aktywności zawodowej i uznałam, że skoro jestem w Paryżu i mieszkam w stolicy światowej mody i nie tylko, no to wypadałoby chyba no, tak, zapoznać się bliżej z tą tematyką, poznać właśnie to miasto od tej strony również. Czyli wykorzystać po prostu swoją obecność tam. I rzeczywiście zdecydowałam się na kontynuację swojej pracy jako modelki, fotomodelki, uczestnicząc w kreowaniu wizerunku poszczególnych firm francuskich. Ponadto uczestniczyłam w konferencjach filmowych w Cannes, w którym również mieszkałam przez kilka miesięcy. Ponadto, no oczywiście nauczyłam się języka francuskiego, ukończyłam szkolenia związane ze stylizacją i wizażem. Także no, to, co mogłam, to wydaje mi się, że wykorzystałam tą moją obecność właśnie w tamtym kraju.
Twój synek poszedł już do szkoły. Zdecydowałaś, że chcesz, aby uczył się w Polsce i ty też zdecydowałaś o powrocie do Polski. Mieszkacie w Bydgoszczy. I co dalej?
Tak, mieszkamy w Bydgoszczy. Decyzja powrotu wiązała się również z możliwościami zawodowymi tutaj w Polsce. Poza tym chciałam, żeby dziecko zaczęło naukę w Polsce. Nie chciałam właśnie, żeby potem dochodziło do zmian. Jestem Polką, kocham swój kraj i nie widzę niczego złego i niczego gorszego w tym, że mieszkam teraz w Polsce, bo bardzo lubię swój kraj, kocham i jest mi tutaj dobrze. I skoro mi jest dobrze, to na pewno też mojemu dziecku będzie dobrze. I także uważam tą decyzję za słuszną. Jeśli chodzi o szkołę, to rzeczywiście synek chodzi w tej chwili do pierwszej klasy w Bydgoszczy. Ja otworzyłam swoją firmę związaną z doradztwem wizerunkowym i rozwijam się zawodowo w tej chwili, jakby kontynuuję to wszystko, czego nauczyłam się we Francji, czyli chcę przekazać tutaj Polkom Ten szyk i elegancję, której mnie nauczyła Francja, bo tego nie możemy Francuzkom odebrać, że są tak eleganckie również na ulicach, wychodząc po na przykład bagietkę do sklepu.
Kiedy spotkałyśmy się dzisiaj, jeszcze przed tym nagraniem, mówiłaś, że Twoją ambicją jest, w przeciwieństwie do wielu innych tak zwanych blogerek modowych, utrzymywanie pewnego poziomu. Co to oznacza?
Tak, to znaczy w każdej działalności, według mnie oczywiście, takie jest moje zdanie prywatne, należy być sobą, tak? Czyli wybierając zawód i to, nie wiem, co robimy na co dzień, jacy jesteśmy, należy według mnie no, żyć w zgodzie ze sobą, być naturalnym i jakby powinno to mieć przełożenie w pracy. Właśnie dlatego uważam, że najlepszą formą działalności dla mnie jest praca doradcy wizerunkowego. Jeśli chodzi natomiast o poziom elegancji, to również odzwierciedla on mnie i to, co lubię. I uważam, że jest pewna luka, tak, z tego, co przeglądałam tutaj, jeśli chodzi o pozycję rankingu 10 najlepszych blogów modowych, to rzeczywiście no, dziewczyny bardzo starają się o dobry wygląd ich blogów. Natomiast mi zabrakło troszeczkę w tych prezentacjach elegancji. Może jest to kwestia też wieku, bo najczęściej blogerki to bardzo młode dziewczyny. Ja tutaj chciałabym dotrzeć do klientek, których pasją jest moda, ale które oczekują czegoś więcej. Forma, nie wiem, dodatków, tutaj dobór kolorów. No nie chodzi mi tylko o ubrania jakieś firmowe, które będę prezentowała, ale proszę też zwrócić uwagę właśnie na dobór kolorów i tkanin, że można wiele uzyskać poprzez właśnie właściwe stylizacje odpowiednich kolorów.
Jak sobie wyobrażasz swoją pracę? Kto będzie Twoimi klientkami przede wszystkim?
Póki co zgłaszają się do mnie najróżniejsze osoby. Miałam ostatnio przyjemność pracować ze śpiewaczką operową. Innym razem była to pani, która była po ciężkiej chorobie nowotworowej i potrzebowała no jakby odbudowania poczucia własnej wartości, tym bardziej, że tam miała również problemy rodzinne. Innym razem była to osoba związana jeszcze z inną dziedziną zawodową. No nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, bo też jestem zobowiązana do zachowania pewnej prywatności moich klientek, ale jakby ta rozbieżność, chodzi mi o to, że ta rozbieżność Do kogo chciałabym dotrzeć, jest bardzo duża i nie koncentruję się na określonej grupie kobiet, ani wiekowo, ani zawodowo, tylko po prostu chodzi mi o osoby, które tej porady potrzebują. Chodzi o to, żeby kobieta poczuła się piękna i spełniona w sensie odbudowania lub wykreowania jej poczucia wartości, bo to jest bardzo ważne i od tego trzeba zacząć.
Ja kiedy oglądałam Twój blog adriannagerczew.pl po prostu, <laughs> po prostu, widzę, że właśnie prostota jest taką jakby podstawą wszystkiego, o czym tam piszesz i co pokazujesz.
Tak.
Że rzeczywiście prostota jest jakby taką niezbędnym elementem elegancji, prawda?
Tak, tego się nauczyłam we Francji, ponieważ znamy się tutaj już jakiś dłuższy czas. Na pewno zauważyłaś też tą zmianę w moim stylu. Ja kiedyś jako młoda dziewczyna, młodsza <laughs> dziewczyna, lubiłam no, troszeczkę inne rzeczy, czyli więcej dodatków świecących i najlepiej, żeby to były jaskrawe kolory, jakieś odcienie czerwieni i tak dalej. Teraz uważam, że im mniej, tym lepiej. Tak jak tutaj zauważyłaś. Jeśli chodzi o opisy na moim blogu, ostatnio wstrzymałam się z wstawianiem opisów, gdyż doszłam do wniosku, że w ten sposób dotrę być może do szerszego grona odbiorców, nie koncentrując się jedynie na naszym kraju. Więc jakby to jest jeszcze tutaj ten element, nad którym nadal dywaguję, czy opisywać. Z drugiej strony, no szkoda, no niby tak, ale czasami chciałabym coś powiedzieć, coś przekazać.
Zdjęcia bronią się same, prawda? I pewne stylizacje.
Także nie wiem jeszcze, czy pozostawię blog w tej formie takiej fotomodowej typowo, czy jednak będę pisała o moich przemyśleniach. Chciałabym, nie ukrywam, żeby oglądalność była jak największa tych stylizacji, więc raczej będę chyba umieszczać tylko zdjęcia.
Kiedy poznałyśmy się wiele lat temu, zostałaś właśnie Miss Nastolatek. Miałam wtedy wielką przyjemność poznać również Twoją rodzinę, rodziców, mamę, tatę. Tata Rumen, Bułgar z pochodzenia, fantastyczny człowiek, śpiewak operowy, przepraszam, estradowy, <laughs> przepraszam, dzisiaj jest festiwal operowy, stąd mi się chyba tak wymsknęło.
Estradowy. Myślę, żeby się nie obraził. <laughs>
Myślę, że nie, ale pełen życia, pełen radości, no niestety nie ma go już wśród nas. Mama Wiktoria również jakby bardzo, bardzo ciepła, fajna, sympatyczna osoba, no i siostra Weronika, wówczas malutka dziewczynka. Co teraz porabia? Siostra, mama?
Tak, no rzeczywiście siostra Wychowywała się, tak w cudzysłowie powiem, troszeczkę w cieniu moich sukcesów. I chyba to też troszeczkę ją zmobilizowało do ukierunkowania się. No, chodzi mi o to, że zdobyła bardzo dużo sukcesów również, chyba dzięki temu, że obserwowała moje. Jeśli chodzi o jej sukcesy życiowe, to no tutaj typowo zawodowo się spełnia, jest dentystką, jest dzisiaj właściwie lekarzem w Poznaniu, skończyła uniwersytet z bardzo dobrą średnią ocen. Także myślę, że tata by był z niej dumny. My jesteśmy wraz z mamą. Także poniekąd no, chciała chyba też pokazać, że ona też może osiągnąć właśnie jakieś sukcesy i bardzo serdecznie jej tego gratuluję i naprawdę pełna podziwu jestem, bo to nie jest łatwa dziedzina, a widzę, że pacjenci do niej chętnie wracają i nawet zdarzają się jakieś prezenty, więc jakby to są formy podziękowania i tego, że jednak jest staranna i odnosi sukcesy.
Podziękowania.
Super. Mama jest w dalszym ciągu we Włocławku, często spotykamy się, mój syn ją uwielbia. Także atmosfera rodzinna nadal panuje, tak jak pamiętasz, tak właściwie zostało.
Wiele razy słyszałam, że ta twoja oryginalna uroda to jest właśnie efekt tego wymieszania przeróżnych nacji, ponieważ tam u taty w rodzinie jeszcze były jakieś mieszanki dodatkowe, prawda?
Tak, ja właściwie tak już zagłębiając się troszeczkę w szczegóły moich korzeni rodzinnych, to noszę imię Adrianna po babci Włoszce. Adriana to jest, to teraz już w Polsce pojawia się to imię częściej, natomiast kiedyś ja pamiętam, że w szkole się wstydziłam przedstawiając się, bo mi się wydawało, że jest to imię trudne do wypowiedzenia i takie bardzo nietypowe, więc... Ale rzeczywiście babcia była Włoszką, druga strona z rodziny taty, czyli ojciec był Bułgarem, przy czym moja mama jest stuprocentową Polką, także rzeczywiście tutaj mieszanka europejska, o której mówisz, ma potwierdzenie.
<laughs> Bardzo, bardzo się cieszę, że miałyśmy okazję się spotkać. Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że będziesz odwiedzać nas częściej. I zapraszam Państwa, zwłaszcza Panie, do odwiedzania bloga Adriany i szukania inspiracji w prezentowanych przez nią stylizacjach. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję serdecznie Państwu. Do zobaczenia.